Dzień dobry Państwu. Dzisiaj odbyła się konferencja CPAC w Rzeszowie. No to ważna konferencja, szczególnie w tym czasie, kiedy w Polsce jesteśmy przed drugą turą wyborów. Jak pan ocenia atmosferę? Czy adrenaliny jeszcze starcza?
No fantastyczna atmosfera, wielkie święto międzynarodowe, bo goście z całego świata przyjechali do Rzeszowa na CPAC Poland 2025. Po raz pierwszy taką imprezę organizowaliśmy jako Telewizja Republika, ale myślę, że nie po raz ostatni, no bo nie wiem, jak panu się podobało, ale chyba było naprawdę, bym powiedział, spektakularnie.
Ja jestem pod wielkim wrażeniem, dlatego że szczególnie z wystąpienia pani sekretarz, dlatego że wsparła jednoznacznie i przekazała od Donalda Trumpa wsparcie dla Polski, dla kandydata Karola Nawrockiego. Także to było dla mnie ważne osobiście.
No ten najważniejszy message, jakby tak mógł powiedzieć, to chyba ten dotyczący żołnierzy amerykańskich w Polsce, że pozostaną, że te informacje dotyczące tego, że Amerykanie chcą relokować część swoich wojsk z Europy, na pewno nie będą dotyczyły Polski i to dzisiaj ze sceny dwukrotnie padło. Najpierw powiedział to Corey Lewandowski, bardzo bliski Donalda Trumpa amerykański polityk, a potem pani sekretarz to powtórzyła, nadała temu jeszcze rangę urzędową, także wydaje mi się, że to naprawdę ważne, ważne słowa.
Następnie wystąpił pan prezydent Andrzej Duda, który był gościem specjalnym oczywiście, tak jak pani sekretarz na CPAC Polska 2025. Ja osobiście odebrałem bardzo emocjonalnie to wystąpienie. Na co szczególnie pan zwrócił uwagę w wystąpieniu pana prezydenta?
To odwołanie się do wartości, do tego, co łączy wszystkich Polaków, ale nie tylko Polaków, no bo tutaj mówimy o szerszej wspólnocie ponad, bym powiedział nawet europejskiej, takiej transatlantyckiej. Więc chyba to takie najmocniejsze. No oczywiście wsparcie też dla pana Karola Nawrockiego. Prezydent wprost powiedział, że tutaj na sali są jego zdaniem dwóch prezydentów, obecny i przyszły. To ważny głos w tej kampanii. Myślę, że dla wielu wyborców będzie miał ogromne znaczenie.
Pan prezydent też podkreślił właśnie znaczenie współpracy polsko-amerykańskiej, też podziękował za przybycie pani sekretarz. To było ważne, bo wspólny głos pana prezydenta, który dbał nie od dzisiaj o relacje transatlantyckie, plus przyjazd pani sekretarz ma tutaj według mnie duże znaczenie. Dziękuję.
Dziękuję pięknie za rozmowę. Dziękuję, kłaniam się.